Wrocławskie M P K ogłosiło literacki konkurs na limeryk. Krótki, pięciowersowy, zwykle żartobliwy lub frywolny utwór wierszowany z absurdalną puentą. Żeby było trudniej, należy użyć w nim słów Mikołaj, książka i tramwaj. Będą nagrody. Środowisko polonistów jest podekscytowane, a pasażerowie znacznie mniej. Jadwiga Jarzębowicz.
Czy łatwo napisać limeryk? Zapytaliśmy fachowców, studentów polonistyki.
Wiem, że to tylko pięć wersów i dość konwencjonalnych, niemniej jednak y, obawiam się, że brak mi pewnych zdolności, które mogłyby sprawić, że stworzę arcydzieło.
Układanie jakiejkolwiek poezji to dla mnie bardzo trudne zajęcie. Potrzebuję chwilę, długą chwilę, żeby coś wymyślić.
Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne liczy jednak, że jazda tramwajem w każdym obudzi poetę.
Chcemy włączyć w taką zabawę mikołajkową pasażerów i zagospodarować im ten czas, który spędzają w pojazdach komunikacji miejskiej.
To nowość, bo do tej pory wydawało się raczej, że tramwaje nie sprzyjają uprawianiu zabaw literackich. Jednak profesor Maria Tarnogórska, która poświęciła się badaniom limeryków, przyklasnęła pomysłowi.
Wisława Szymborska tworzyła je przejeżdżając pociągiem koło miejscowości, których nazwa w jakiś sposób prowokowała do żartu językowego, więc sądzę, że z takim zadaniem także powinni poradzić sobie pasażerowie wrocławskich tramwajów.
Pasażerowie jeszcze nie wiedzą, że są już w drodze do literackiego Nobla. Co do limeryków, ostrożna rezerwa.
Ja w rymowaniu dobry nie jestem.
Wolę pisać opowiadania zamiast limer- limeryków. Znacznie lepiej mi to idzie.
Ja nie mam już głowy do takich rzeczy. <laughs> Za stara jestem.
W Anglii u schyłku dziewiętnastego wieku w konkursie na limeryki można było wygrać dom i powóz. M P K efekty weny literackiej swoich pasażerów nagrodzi książkami. Perspektywa jest zachęcająca. Wejść do tramwaju jako zwykły pasażer, a wyjść poetą, autorem limeryków. I wszystko w cenie jednego biletu. Wrocław, Jadwiga Jarzębowicz.
No rzeczywiście cena niewielka, za to Jadwiga Jarzębowicz ze swoim delikatnym sarkazmem jest bezcenna.